zero dwieście pięćdziesiąt trzy hektara i numer dwanaście o powierzchni zero tysiąc cztery hektara z przeznaczeniem na drogi dojazdowe ogólnodostępne. Podjęcia wszelkich niezbędnych czynności mających na celu przejęcia na rzecz gminy Solina działki numer dwadzieścia jeden przez jeden o powierzchni zero przecinek dwa tysiące trzysta siedem hektara położonej w miejscowości Radziejowa, a następnie do nieodpłatnego przekazania tej działki na rzecz Skarbu Państwa, Państwowe Gospodarstwo Leśne, Lasy Państwowe, Nadleśnictwo Baligród z przeznaczeniem na drogę dojazdową ogólnodostępną. Paragraf dwa. Wykonanie uchwały zlecić wójtowi gminy. Paragraf trzy. Uchwała wchodzi w życie z dniem następującym po dniu podjęcia. Czy są jakieś zapytania do projektu uchwały? Jeżeli nie ma, przystępujemy do głosowania. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Projekt uchwały L w sprawie zmiany uchwały budżetowej na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Na podstawie artykułu osiemnaście ustęp dwa punkt cztery i punkt dziewięć litera D oraz punkt dziesięć ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz artykuł dwieście jedenaście, dwieście dwanaście i dwieście czternaście, dwieście piętnaście, dwieście siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa ustęp jeden, artykuł dwieście trzydzieści pięć, artykuł dwieście trzydzieści sześć, artykuł dwieście trzydzieści siedem, artykuł dwieście pięćdziesiąt osiem ustęp jeden oraz artykuł dwieście sześćdziesiąt cztery ustęp trzy ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych Rada Gminy Solina uchwala. Paragraf jeden. W uchwale siedemdziesiąt, w uchwale numer siedemdziesiąt cztery na siedemset trzydzieści jeden na dwadzieścia trzy Rady Gminy Solina z dnia dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku uchwała budżetowa Gminy Solina na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty wprowadza się następujące zmiany. Punkt jeden. Zwiększa się dochody budżetu gminy na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty o kwotę osiemdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset trzydzieści pięć złotych i dwa grosze, w tym dochody bieżące osiemdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset trzydzieści pięć złotych i dwa złote z wyszczególnieniem. Tu jest tabela. Dochody do osób prawnych, dochody od osób prawnych, od osób fizycznych i od innych jednostek nieposiadających osobowości prawnej oraz wydatki związane z ich poborem sześćdziesiąt osiem tysięcy pięćset osiemdziesiąt pięć złotych i dwa grosze. Wpływy z innych opłat stanowiących dochody jednostek samorządu terytorialnego na podstawie ustaw sześćdziesiąt osiem tysięcy pięćset osiemdziesiąt pięć i dwa grosze. Wpływy z części opłaty za zezwolenia na sprzedaż napojów alkoholowych w obrocie hurtowym sześćdziesiąt osiem.